Dzień dobry Państwu, za chwilę zrobię odczyt tarota Akaszy dla Raka na tydzień 39 roku 2023. Niepotrzebnie patrzycie się do tyłu na poprzednie tygodnie czy miesiące. Nie ma sensu patrzeć na to, co było. Trzeba skupić się na tym, co tu i teraz. A tu i teraz pojawia się Hilarion, nauka szczegółowa, akademicka, nauka oficjalna, ale także i medium rozmowy z duchami. Ta karta to wielkie wsparcie dla osób, które zajmują się nauką, szukają nowych wzorów, twierdzeń, wynalazków, nowych rozwiązań. Pojawia się karta boskiego uzdrowiciela, tak jakby zgłębianie tej wiedzy wspierało osoby, które chcą leczyć innych, bo w wyniku tych badań stajecie się boskim uzdrowicielem. Może to być po prostu lekarz, ale także ktoś, kto leczy energią, ktoś, kto zajmuje się duchowością. I osoby, które zajmują się tą duchowością, będą wspierane. O tym mówi karta odwróconego Buddy, czyli Buddy, który już osiągnął oświecenie, odkrył swoją misję i wyruszył w drogę. Ale pilnujcie tych swoich energii, ponieważ tu jest odwrócona karta jedności, odwrócone żywioły, świadomość, ciało, dusza, gdzieś to się zaczyna rozjeżdżać, dlatego trzeba będzie uważnie korzystać ze swoich zdolności. A gdy uważnie będziecie, to pojawia się karta źródła. Ta karta stoi bezpośrednio nad Hilarionem, czyli to źródło stoi właśnie za tymi waszymi odkryciami, które się objawią. A nad kartą boskiego uzdrowiciela jest Archanioł Michał, boski opiekun, który będzie was chronić. Jest to bardzo silna istota, jest to wielka siła, stąd być może to rozbicie jedności, że będą problemy z utrzymaniem tej wielkiej siły, energii. Karta muzy odwrócona, która stoi niedaleko właśnie tej rozbitej karty jedności, także mówi o tym, że gdzieś ten głos duszy zostaje utracony, to natchnienie, intuicja gdzieś zostają zagłuszone.
Ale na szczycie piramidy i tak jest karta artysty, który samotnie w ciszy, spokoju te swoje artystyczne cele, duchowe także cele, bo artysta pracuje pod natchnieniem duszy, więc będziecie to realizować, ale zauważcie, że tutaj jest samotny artysta, czyli to rozchwianie, zaburzenie równowagi może wynikać po prostu ze zbyt dużej ilości osób, której będziecie chcieli pomóc lub które będą się do Was zgłaszać po pomoc, jak tylko dowiedzą się, że taką moc boskiego uzdrowiciela zdobyliście. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.